Witam Cię serdecznie ponownie. Chciałem się z Tobą podzielić kilkoma emocjami, kilkoma informacjami, które mam nadzieję są dla Ciebie i dla Ciebie będą ważne. Chcę Ci powiedzieć dlaczego marketing sieciowy jest wartościowy, dlaczego jest to sposób na zarabianie pieniędzy, który tak wielu ludzi urzeka, ale najbardziej urzeka tych, którzy go zrozumieją. Ja powiem Ci, kiedy dzisiaj właściwie mamy 2015 rok. Pierwszy raz usłyszałem o marketingu sieciowym może w 95 roku, jako jeszcze kilkuletni, może prawie kilkunastoletni chłopak. To było bardzo dawno, ponad 20 lat temu. I muszę Ci powiedzieć, że dzisiaj dopiero zaczynam rozumieć, na czym tak naprawdę polega marketing sieciowy. Marketing sieciowy jest to sposób zarabiania pieniędzy, który daje Ci absolutnie wolność finansową. Marketing sieciowy jest to sposób zarabiania pieniędzy, który daje Ci prawdziwą wolność w życiu i pozwala na dokonywanie wyborów takich, jakich byś normalnie nie wykonał. Taki Ci podam przykład. Marketing sieciowy jest to sposób zarabiania, który powoduje, że Twoje zarobki nie są zależne od jednego dnia. Twoje zarobki nie są zależne od jakiejś jednej osoby. Twoje zarobki nie są zależne od tego, czy dzisiaj coś zrobisz, czy nie zrobisz. Oczywiście, ja mówię już o efekcie końcowym, kiedy zarabiasz pieniądze pasywnie, kiedy masz te dochody i kiedy jesteś wolny, kiedy możesz robić co chcesz, z kim chcesz, gdzie chcesz i jak chcesz. To od Ciebie dużo zależy. I te słowa nie są patetyczne, te słowa są to czystymi faktami, to są to moje obserwacje, które zauważyłem, patrząc na ludzi, którzy w marketingu sieciowym osiągnęli sukcesy. Widząc, jak ci ludzie żyją, widząc, w jaki sposób funkcjonują, z kim się spotykają, gdzie jeżdżą, jak podróżują, jakie pieniądze zarabiają, powiem Ci z tego miejsca, że tak właśnie wygląda marketing sieciowy. Ja mam nadzieję, że będę miał okazję wiele razy pokazywać Ci podczas tych filmów wiele konkretnych, dobitnych szczegółów, wiele konkretnych dowodów, abyś przekonał się również i Ty, że marketing sieciowy właśnie jest tym, czego właśnie być może szukasz. Ja tą drogę podjąłem wyzwanie, że chcę się w tym kierunku rozwijać i zachęcam Cię do tego, abyś również dołączył do mojego zespołu. Pod filmem na pewno znajdziesz link do strony albo kontakt bezpośredni do mnie. Odezwij się, a na pewno Cię poinformuję, jak możemy razem ten projekt rozwijać. Trzymaj się, pozdrawiam Cię, cześć!